Laptop czy komputer stacjonarny do obróbki zdjęć? A jeśli laptop, to dlaczego MacBook? To pytanie gdzieś tam pojawia się u wielu fotografów i osobiście przez wiele lat obrabiałem na komputerze stacjonarnym. Minusem największym tego jest to, że te komputery stacjonarne są olbrzymie, więc jak chcemy się gdzieś przemieścić, no to niestety zabrać i monitor, i taką jednostkę jest bardzo ciężko. Oczywiście możemy ten komputer unowocześniać często, a jak wiadomo, wszelkie programy do edycji zdjęć, na przykład Lightroom przygarnie każdą ilość RAMu oraz dużo narzędzi jak odszumianie AI czy maski wykorzystują też kartę graficzną, więc tutaj warto mieć na pokładzie mocny sprzęt. W przypadku laptopów tu jednak MacBook rządzi z jednej przyczyny, że z laptopami na Windowsie jest tak, że jak odepniemy od zasilania, to niestety ich wydajność spada. Oczywiście teraz weszły nowe procesory. W tym sezonie przesiadłem się na MacBooka. Na pewno dużo rzeczy uważam, że na Windowsie jest prościej ogarnięte. Na MacBooku potrzebujemy pewnych aplikacji, ale nie ukrywam, że ta wydajność, jakość monitora i też poręczność jednak wygrywa. Daj znać w komentarzu, czy obrabiasz zdjęcia